Także witam was wszystkim w odcinku i dzisiaj zrobimy taki challenge, choby w sensie, że taki po prostu filmik. To nie jest z legendarnej serii, ale na coś takiego wpadłem. Że robimy coś takiego, że uciekamy jakby polonezem. Ja wiem, że już tak trochę ściągam od szkielku, ale nie o to mi chodzi mniej więcej. Po prostu ja robię coś takiego, że goni nas pierwsze od najgorszej policji nas goni do najsłabszej. I na tej policji, gdzie nie damy rady, która nas złapie, to weźmiemy lepsze auto. Czyli w sensie tego samego Poloneza albo jeszcze jakieś inne. A więc co? Czas zacząć pościg. Maluch nas na pewno nie złapie. To jest niemożliwe, żeby... Nie, to musi on nas jakoś zniszczyć, choby. Musi on nas zniszczyć. Widać go w lusterkach. No jakim cudem on mnie pitnął? Co jest? Ile ten maluch ma koni? On ma z 1500 koni, jak mnie dogania. Nara, maluch. Dosłownie. Dobra, 60, a tu znak 5, a tu był znak 50, więc ja trochę nielegalnie jadę i przydałoby się zwolnić, bo zaraz się rozbiję. Tu trzeba szybko hamować, tutaj trzeba. Ja wiem, że on mnie zaraz pitnie, ja wiem, że on mnie pitnie. Ale go ominę. Dobra, o to chodziło. On już chyba nie wyjedzie, było słychać czask. On już na dwóch kółkach leży. No to uciekliśmy. Znaczy ruszyć by ruszył, ale on się zablokował ten, więc dobra. Więc teraz tak. Ej, ej. Dobra, usuwamy malucha i kogo bierzemy, widzowie? Czyli maluchu uciekliśmy. Możemy wziąć może... Nie no, ETK i Series jest za szybkie. Ibishu Pensima niebieski. Old Police 2 czy Old Police? Może Old Police. Ibishu Pensima, no to już będą takie mniej więcej równe szanse. Takie mniej więcej, mniej więcej. I nazwę to chyba, nie wiem, czy nazwać to pościgi policyjne? Nie. Może to nazwę po prostu ucieczka polonezem, albo... Goni nas psiarskie, nie no, ucieczka polonezem chyba będzie najlepsza. Damy go też trochę do tyłu, żeby mi dać trochę fory. Ha, i dowiedziałam się, że ten znaczek, co tu jest na masce, to nie jest znaczek FSO, tylko to jest znaczek Ibishu. Ale możemy korzystać z znaczka FSO. Bo to jakby tak trochę podobnie wygląda, ale to już mniejsza.
Bo ten Polonez ma bardzo słaby start. Tak 30 na godzinę, a te policja już 47. No już mnie pitnął. Już mnie tutaj walnął. Na lusterkach go widać. No, o, no tu się zaczyna problem. Dlatego no trochę schamuję, żeby tu o barierkę nie walnąć. O, on tu próbuje. No, mądra policja. Ale sam na drzewo wpadł, ale ja jeszcze jadę. I czy on też? On też jeszcze jedzie. Mu się mało stało. Nie, on już chyba nie jedzie, jedzie? No, też się zablokował. Dał radę, by wyjechać, bo mu jedynie urwało ten... A, to jest w ogóle silnik. No już policji nie ma. No ale silnik wezmę, żeby się nie zatopił. Piękny silnik. Silniczek zostawimy na pamiątkę. O mój Boże. No auto też może być tu na pamiątkę, ale nie, no auto usuwamy oczywiście. Z Polonezem tutaj bagażnik nam się otwarł i trochę tutaj odpadł nam tył, znaczy przód, Boże, przód. Rejestracja się w ogóle prawie urwała, znaczy urwała. Ale nie jest, widzowie, tak źle. Czyli zaliczono drugie auto, więc teraz tak, teraz kolejne. Jeszcze może będziemy milicją uciekali, ale milicją też musimy jakimś super, super szybkim autem, taki bardzo stary. Tak, gdzie ja mam, co ja teraz? Okej, dobra, teraz ten Ibishu Pensima, teraz ten Ibishu Pensima. Bo tu mam takiego old policja. Ale to nawet British policja mam. Jakby ktoś pytał, mam 62 mody, jakby ktoś pytał. Wiem, że nikt nie pytał, ale jakby ktoś pytał. No, aha, już mu felga wypadła. XD. Nie no, to jest fajne auto, szczerze. To jest naprawdę fajne autko. Fajne grafiki ma. No, ruszaj, bo ten Polonez ma też takie opóźnienie, ale jak on mnie pitnie, to mnie trochę przyspieszy, więc on mi na początek dużo nie zrobi, ale zawsze, zawsze to jest jakaś odznaka życia, że on mnie jednak goni. W sumie on jest chyba gorszy od tamtego Ibishu Pensima, więc powinienem go dać na drugi, ale nie wiem. Dobra. Na razie jest dobrze.
Nie, nie zahamowałem. Tutaj, ale tu ja panowanie stracę, nie? Zaraz na drzewo wpadnę. Dobra. Dobra, ta policja też trochę uniknęła wypadku. Czy ona zrobi blokadę? Kurde, ale mnie szurła tutaj drzwiami. Ona jest mądra. Szurła mnie drzwiami, tutaj nie mam drzwi. Co jest? Pierwszy raz, ale ona już wytrzymała. Dobra, hamulec. Dobra, niech on poleci. Dobra, skręcił gdzieś. Ja pojadę w tą. Ja już jestem całe powyrywane, wiem, już wszystko mam tu odpadnięte prawie. Ale ona gdzieś daleko pojechała, ta policja, więc mogę mieć tego farta, że jej ucieknę. Ale nie jestem pewien. Chyba już jej uciekłem. Dobra, jeszcze odrobinę dalej polecimy. Dobra, to już myślę, że... No, ta się rozwaliła na barierce. Ale widzicie, zawróciła, zawróciła i tak. No dobra, ta się wywróciła. Ta już, ale to już było mocne. Więc tak, teraz chyba trzeba na ETK i Series. Na sam początek mam. To już jest naprawdę szybkie auto ETK i Series. To już może mnie naprawdę dogonić. 0,39 numerek ma. Więc to tak damy o wiele do tyłu. Nawet tyle mnie chyba dogoni. Ej, aj. O nie. Szybko, szybko, startuj, maluch. Startuj, Boże, jaki maluch. Startuj. No widzicie? Ja ledwo startowałem, a to było jakieś, nie wiem, 2 metry dalej ode mnie i już. Znaczy nawet to nie były 2 metry, albo więcej, albo mniej. Kurde, on mnie tam na lusterkach pituje normalnie. Już? Nie, to już będzie trudne, to już chyba odpadnę. Chociaż nie, uciekam. Aha, bo ja 80 jadę. Dobra, odbiję się o barierki, która da mi trochę przewagę. Okej, dobra, niech ona... Dobra, nic, dobra. Nie, nie, ja nie chcę uciekać polną drogą, bo polną drogą nie dam rady. Dobra, jest, wyminęliśmy ją. O, szlak, kółko mi poszło, kółko mi poszło. Widzicie, te kółko mi z przodu poszło mi kółko. Nie, ja nie dam rady. Trzeba ją tu jakoś strollować teraz. Nie, ja nie dam rady już uciec tak formalnie. Bo mi kółko poszło. Mnie już skręca samo. Jeszcze pitnie. Nie, to widzowie chyba koniec. ETKW nie daliśmy rady uciec ETKW.
No chyba że on jakimś cudem jeszcze da radę się jakoś zabić. O Jezu, ale to jest tutaj porażka chyba, widzowie, już. Serio. Tutaj już jest chyba porażka. O, jeszcze na lusterku mnie dogania. Bo ja już kółka nie mam, ja tak z 40 jadę, no. O, ale mnie pitnął na te drzewa, to o Jezu, jak to mnie przyspieszyło, walnę o krzaki. Walłem o krzaki. Jemu się nic nie dzieje. Dobra, tu mnie trochę tym poprawił tym uderzeniem. Ja pojadę w dół, ale ja już nie dam... W ogóle jego część mi się przyczepiła. Ja już mu nie dam rady uciec, chyba żebym go jakoś zmusił. Poziom oleju w silniku jest krytycznie niski. Nie, ja już nie mam szans. Mi się już w ogóle dymi chłodnica, mi już silnik pada. Ale czemu uciekłem? Nie, on mnie chyba goni. Chociaż nie. Spadł! Jest! Udało się, widzowie! Zleciał do wody. Jest! Wygraliśmy to! Ale to już było stanowczo za trudne. To już było nie do wygrania. Jakby naprawdę, to już jakby on tu nie wpadł, to bym już to przegrał. Bo on miałem taki pompękany, on już był, a on był jeszcze żywy. A więc teraz się dopiero problem zaczyna, widzowie. Wiecie dlaczego? Bo wyciągnę coś. Jeszcze raz. Coś grubego. Albo jeszcze skorzystajmy jeszcze z jednej wersji, czyli z trapeza. Tutaj. To już może być ultra ciężkie, bo użyję tego samego samochodu, którym jadę. Tutaj to jest walka polonezów w tym momencie, widzowie. Później użyję tego takiego... To potem wam później pokażę w sumie. Jeszcze dwie policje do testu nam zostały. I też mu felgi już wypadły. To się jedna. On mnie i tak dogoni, bo to jest te same auto, które ja mam. Za długo, za długo, za długo. Ale on ma ten sam słaby start, co ja. A ja mam chyba nawet trochę szybszy start od niego. Znaczy też to, że on jest trochę w tyle. No widać go. Szlak? Nie, to była moja wina. To była moja wina. To była moja wina. Jeszcze raz, widzowie, jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz, bo się na niego zapatrzyłem. Ale fajno on ma ten polonez. Znowu felgi wypadły. Dam go... Dobra, już, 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 spokojnie.
Może nie chcę go też dawać aż tak bardzo do tyłu, ale wiecie, żeby mieć ten kawałek przewagi, bo patrzcie. Już dam gonię i zanim on... Dobra, ja dopiero teraz startuję. On już wystartował. On już jest obok mnie, a dopiero teraz startowałem. Ja będę musiał ich gdzieś na taką odległość dawać, bo on już mnie dogania. Dobra, z pierwszej osoby. Muszę pamiętać, żeby tak shamować przed mostem. Znaczy po moście już. Albo na moście bardziej. Jeszcze dwie policje nam zostały. Ja wiedziałam, że on mnie pitnie, ale ja to zrobiłem specjalnie. Żeby tutaj utrzymać tą równowagę. On już się tam po prostu wykrwawia. W sensie dostał gdzieś, walnął barierkę. Nie wiadomo, czy przeżyje. <laughs> Nie no. Goni mnie? Nie, ale jeszcze trochę ucieknę. Chyba to mamy. Nie, jednak nas goni. Ja wiedziałam, że Polonez się łatwo nie podda. Miniemy go. Walnął. Walnął, walnął, walnął w drzewo. Dobra, jest dobrze. Twardy zawodnik. W sensie to Polonez. Dobra, tutaj nie mogę tak wypaść z toru, bo wtedy będzie przesrane, jak wypadnę z toru. I co? Padnął? Padło? Padnął? Padnął? Bo boję się zatrzymywać. No bo już padł. No, już padł. Dobra. Co mu się w ogóle stało? Ja bym dał radę nim jeszcze ruszyć. Nie! Nie mógł! Co, skrzynia biegów mu padła? Dobra, dziwne. A nie, miałem go usunąć. Więc wygraliśmy ze samym sobą. Tak mogę to nazwać. Ale teraz kogoś, kogo na pewno nie pokonam. I to już jest jeden z przedostatnia konkurencja. Jego to już na bank nie pokonam. On to był najlepszy policjant w tej grze. <laughs> Nie, no dobra, nie. On mnie nie pokona. Znaczy on prawdopodobnie mnie pokona.
To jest o 2 metry większe od mojego samochodu. To jest jeep policyjny. Polski jeep policyjny. To prawda, nie wiem, czy takie w Polsce były, raczej były, ale możliwe, że w górach. Bo tak oryginalnie na drogach to raczej nikt takiego nie widział. Albo może, że możliwe, że były. Nie wiem, ja się nie urodziłem w tamtych czasach. Ja się nie urodziłem w tamtych czasach. Bo ja nie mam 45 lat. Nawet nie trzeba tyle mieć. Przepraszam, jeżeli w tym momencie kogoś uraziłem. Dobra, on ma szybki start, on ma bardzo szybki start. On ma bardzo szybki start. Nie, ja to przegram, on mi już pituje. Już, a ja nawet w połowie nie byliśmy. Czy dalej nie jesteśmy? Ja w ogóle miałem... O nie, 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 wchodź, puścić, puścić. Dobra, jest, jest. Jest! Co, już pokonany? Serio? Tak? Aha, faktycznie wbił się do tego XD. Teraz nie wyjedzie, nie? Sprawdzę. Aha, bo mu się to zepsuło. To łatwo i z nimi, a myślałam, że to będzie trudne. W sensie tu mi jedynie tylko pada, bo tą barierkę tu walnąłem, ale tak to by mi się nic nie stało. Dobra, ostatni przeciwnik. Jemu będzie łatwo uciec, ale jak on już mnie dorwie, to już będzie po mnie. Jeżeli wiecie, o kim mówię. Bam, bam, bam. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. On tu już jest 500 metrów większy od mojego samochodu. To jest takie wielkie, ja myślałam, że to jest takie odrobinę przynajmniej mniejsze, a to jest takie bydle. Chryste, panie. On już jak mnie dorwie, to mnie rozkwasi na trzy części. Przód, tył i środek. Ale o dziwo jest to, że jeszcze ani razu nie przegrałem. Czyli no po prostu to auto jest niezawodne. Jak od elektryka? O co tu chodzi? Nie wiem, nie sprawdzę. Aha, dobra, że światła, Boże. Jedź! Nie, co jest? No zupełnie. Jak on mnie pierdyknął, ja już na drzewo poleciałem. Co jest grane? On mną miota. Aha. Ale głupek z niego niezły. Wyjedzie? Serio? To mu trochę pomogę, wiecie.
Mogę, bo to by było odrobineczkę za łatwe, jakbym go serio już pokonał. Okej, dobra, o Jezu, dobra, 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 o dobra, o dobra, o Jezu, o Jezu, o Jezu. Dobra, mu będzie łatwo uciec, ale jak już mnie dorwę, to już będzie posrane. On mnie chyba dogania, bo coś tam w lusterkach tak miga czerwonego, znaczy może niebieskiego. Dobra, przeżyłem. Jakieś kółko mi chyba... Nie, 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 nie! Jak on mi dupę zarył. I jeszcze mi drzwi odpadły. Jezu, jak mój samochód wygląda jak po apokalipsie zombie, a to po prostu jedna policja. Co, on też się zablokował? Czekajcie, znowu będę musiał mu pomagać. Co on robi? On jest idiotą. Fuck, ruszył. Nara. Haha. Co za głupek. Oby się rozczaskał. No. Ha, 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 ale głupek. Szkoda, że ja tego nie widziałem. Dobra. No i to by było na tyle naszego biednego odcinka. Do zobaczenia.